Dobra, pora na ostatnią fazę, czyli pokonanie Andre. Ha. Cieszysz się, Rayman? Oczywiście. I super. E, monetki już nam są zbędne. Oczywiście, ale jeszcze musimy zebrać trochę gwiazdek. No niestety, znaczy no, no niekoniecznie musimy, mamy dwieście, mam już zapierdalanie w nieskończoność, ale no wiadomo. dwieście pięćdziesiąt daje więcej. Bo zauważycie, że tu co pięćdziesiąt jest. Że co pięćdziesiąt dostaję nową umiejętność. Za pięćdziesiąt mam sandały. Za sto mia- mam dupnięcie. Za sto pięćdziesiąt ogon. Za dwieście mam to. A co bym miał za dwieście pięćdziesiąt? No zobaczymy. W ogóle fajny kangur, ale nie wiem, gdzie on jest. Jakiś kangur przestępstwa z chuj wie czego. <laughs> Chuj wie skąd. Czyżby Ubisoft podpierdalało tutaj content? <laughs> No nie wiem, nie wiem. Dobra. E, wpierw idę tutaj, bo jest drabina. Nie tak spierdolona jak w trójce, ale no... Wiadomo. I czekaj, Port Andre. Zrobić... Tylko muszę mieć pomysł na screena jeszcze. Zrobię tutaj. Będzie wyglądało, że ja robię jakiś labirynt czy coś. <laughs> Dobra. Dobra, pierwsze co musimy zrobić to to co w wulkanie. Jeb do pudełka i wchodzimy do środka. O ile nie ma gwiazdek. Podejrzewam, że tylko monety. Ej, czekaj, ja chyba wiem, o co chodzi z tym kangurem. Ubisoft porwał go. Ubisoft uznał go za przestępstwo, bo stworzyli lepszą grę od ich Raymana. <laughs> To chyba coś takiego musiało się stać, bo nic innego sobie nie wyobrażam, ale... Dobra. Już, yy, dzwon usłysza... No szkur... Nie! Nie. Wiedziałem. Dobra, da się doskoczyć. To sobie pobadam teren.
No, trzy gwiazdki, no jak mógłbym je pom-, W sumie te trzy gwiazdki mogę pominąć, bo póki co nie pominąłem żadnej gwiazdki, więc... Zosta- A w tej grze wybaczone zostaje mi chyba do pięciu lub sześciu gwiazdek, więc no... Więc mogę, żeby osiągnąć dwieście pięćdziesiąt. Dobra. Dupa. Przycisk. I nie wiem, do skrzyni? A nie pójdę! O, zrobię sobie to. Wojna z bieżnią. <laughs> Haha. No i pora... Właśnie. Właśnie, bo ja taki jakiś zdezorganizowany. Nawet nie powiedziałem, jak się ten level nazywa. A on się nazywa Port Andre. Tak. Bo cała akcja będzie się działa w porcie, do którego Andre... Tak, bo cała akcja tutaj będzie się działa w porcie, który Andre przejął. To on zleca te porwania, on ataki zleca. To wszystko przez niego. <laughs> A i pewnie jak zauważycie, rozjaśniłem grę, bo widziałem na YouTubie, że ta gra była w chuj ciemna. No, nikt nie powiedział oczywiście. No dobra, walić to. No ale gra była w chuj ciemna. No, nie wiedziałem dlaczego. Zmieniłem może trochę takie... Zmieniłem tam trochę w O B S-ie, rozjaśniłem trochę ekran. Może teraz normalnie będzie się pokazywało, bo było strasznie ciemne, mimo że na podglądzie i na grze miałem normalnie. Ale dobra. Zignorujmy to. Zapomniałem o jednym miejscu. I obawiam się, że mogę za to mocno przypłacić. Dobra, walić to. Chociaż nie, nie przypłacę tego mocno. Wybaczone mi to będzie akurat. Oczywiście, mamy bumerangi, ale można go tak. Tylko trzeba pięć razy w niego. Bo on jest mocny. Ale się cieszy, kuchwa. Dobra. O, mój ukochany moment. Tu jest winda, ale trzeba ją aktywować. I chuj, i chuj. No i co? Wbijamy se tutaj. Leci wspinanie po siatce i... No. Dupnę w przycisk. Chociaż nie powinienem chyba mówić co ja robię w grze, bo to widać. A, piękna cutscenka. Wypierdolę się do... Nie, bo będę musiał to od nowa powtarzać, to nie, nie, nie.
Kto rzuca plackiem? Ja też chcę, ale zjeść, a nie dostać. E, w ogóle not fun fact, tam się ponoć da dostać, jak się dobrze, jak się ktoś dobrze potrafi glitchować. Ja niestety nie potrafię. Choć nie ukrywam, że w poprzednich odcinkach glitchy używałem. Dobra, mam nadzieję, że te, te cztery odcinki się fajnie przyjęły. I po raz ostatni widzimy tutaj tukany. No i super, niech się pierdolą. To są gorsze szerszenie. A w ogóle ten, cały czas muszę odkryć ten jeden walony przycisk. Więc pozwólcie mi, no przepraszam, że podczas nagrywki, ale pozwólcie mi, że ja tutaj sobie zobaczę sterowanie. Gdzie jest? Oto kurwy. Oto kurwy, nie ma tego. No jest chodzenie, skok, akcja, atak, toczenie, rzut, no. Rozglądanie, powrót kam... Nie ma tego. Nie, nie chcę wrócić, chcę ten, o, dobra. Nie ma sprawdzenia stanu tutaj pokazanego, no sz... I pod którym klawiszem mam sprawdzić, ile gwiazdek jeszcze mi zostało do zebrania, no. Ubisoft, kurwa, ogarnijcie się. Nie, w sumie oni to się już nigdy nie ogarnęli. Ale dobra. Dobra, zostało mi dwadzieścia, to... Tu jest dwa, tutaj jeszcze dziesięć zdobędę. Kolejne dziesięć bez problemu zdobędę, więc... Czemu go na obrót lecę? Ogonem trzeba. A raczej benzyną. O, i tutaj to, to miejsce, o którym mówiłem. Że można się przegliczować. Efekt przegliczowania się jest yy, taki, że mamy przycisk, którego wcisnę, ale jeszcze nie teraz. Możemy skoczyć na łódki niczym w bagnach mroku? Możemy, dobra. Ja pamiętam łódki z bagn mroku, to jest fajne. Ale nie wiem, czy Raymana trzy... Znaczy, no będę robił Raymana trzy, ale nie wiem, czy na P C, czy może na konsolę, czyli bez komentarza. Bo jak każdy wie, to moje longplaye są bez komentarza, ale...
Niektóre longplaye są takie krótkie, że chyba będę robił z komentarzem, ale zobaczymy jeszcze. A, to jest inna droga do tego. E, właśnie dupiąc w przycisk, bo, dobra, tupając, otwieraliśmy tą bramę i użyję toczenia, żeby mi te skrzynki, te beczki, kurwa, w których są jakieś zgniłe ogórki, nic mi nie zrobiły. Ale powiem tak, skoro zgniłe ogórki, no to nieudane kiszenie było. <laughs> Dobra, jedziemy, kurwa. Mam toczenie, mogę to robić. O, i tu dupa. Dupa jako technika. Ja mam cztery minigry, ale boję się wchodzić do którejś z nich, bo... Znaczy nie, minigier nie będę pokazywał, bo nie wiem, jak to, by się, jak to będzie wyglądało i czy przypadkiem mi... I czy przypadkiem mi gry nie wypierdoli, bo... Pamiętam, że przy tej minigrze za dwieście potrafiło grę wypierdolić. Znaczy no niektórzy naprawili ten błąd. Ale no mam pewne obawy, że może wypierdolić. No bo jednak no mod spowodował, że jeden świat musieliśmy na cheatach przełazić. No... Prawda? No to... To, ni, to chyba nic dziwnego, że ja mam taką reakcję. dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć, czyli jeszcze będzie jeden przeciwnik i... Dobra, będzie git. To jest jeszcze ten pedofil, co strzela. Aha, jestem za daleko. Dobra, ogonem go. Dobra, zblokowało mnie po prostu. O nie, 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 jeszcze przed dzwonem. Dobra, ile będę musiał powtarzać? Dobra. Ej, co się stało? Nagle kamerę mi obróciło. Tak z siebie, samemu z siebie. A, idźcie se, udławcie się, utopcie się. Chuj wie co. No, o ty! Dobra, dziada olać nie mogę, bo gwiazdkę daję, ale... I zostało mi równe dziesięć. Równe. Tak. Okej, równe dziesięć do końca. To jest chyba mój ulubiony moment, chociaż niekoniecznie w... Ale spierdalanka.
To już będzie chyba ostatnia tego typu. Ale przedostatnia w całej grze. Nie. Trzecia od końca, druga od końca. Bo jeszcze przy Final Bossie będzie, ale dobra, nie powinienem spoilerować. Ale napierdalanie z Andre to będzie ciekawe. No ale dobra, nie chcę za bardzo spoilerować, tylko powiem tyle. No, Ubisoft zrobiło to bardziej do dupy niż walkę z e, Refluxem z, plus Andre w trójce. Bardziej zdupione, ale no dobra. Już im się nie chciało tego Raymana cztery tworzyć, ale obiecali, to musieli umowę, do, to musieli obietnicę dotrzymać. By na hipokrytów nie wyjść, prawda? Ale dobra. Lecimy tam, gdzie trzeba. Gdzie trzeba tutaj. No i pierwszy level portu Andre, teraz drugi i przedostatni. Dostaliśmy się do statku najpotężniejszego. Dobra. Oczywiście ja wam będę nazwy leveli dawał w tytułach odcinka, a też pewnie zauważyliście, skoro cztery, skoro cztery odcinki mają tytuły leveli. Tak, gra ma pięć leveli, tak mocno okrojony taki Rayman. No trójka miała dziewięć, dwójka to trochę więcej, ale dwójka jeszcze, dwójka trochę więcej, no. Trójka miała podzielone na segmenty, tu też taka segmentacja, ale każdy segment się nazywa inaczej, no to... Co ja mam powiedzieć? Hmm. Dobra. Okej, gwiazdka, gwiazdka. Potrzebuję... A, zapomniałem, ich się z ogona zakurwia. Nie z pięści, tylko z ogona, ale dobra. Dobra. Siedem gwiazdek potrzebuję. O piętnaście, czyli... pięć byłoby mi wybaczone.
Kao, ratuj nas!
Nie powiedziałeś dobrze po imieniu? Pierdol się. A, nie mogę ci nawet przez to dobić, dobra. E, pokażę wam, co my tu mamy. Tutaj mamy Tinsina, który, se wydra- który zniszczył ścianę, więc powinien iść na dożywocie. Tu mamy Globoxa. Tutaj nie wiem kogo, chyba Lee albo Tilly z Raymana M. Albo Arena, zależy. No tu mamy... Też kurwa nie wiem kogo. Uznajmy, że to nie wiem.
Dobra, walić to. Ja nie znam się tym. Wiem, że papuga to Murphy. Ale pelikan? To kto to był? Ech. Dobra. O, mogę ich tak zabijać. Ale zajebiście. Dobra. Okej, oczywiście nad więzieniem są kryształki. A, to jest wszystko... Dobra, ja kojarzę to. Tylko że ja to bardziej kojarzyłem ze strony backtrackingu. Dobra, nie wiem jakim postacią z Raymana... No dobra, uwolniliśmy Tinsina, no bo on jednak... No w trójce nam życie rozszerzał, tutaj nic nie robi oprócz wkurwiania nas, ale dobra, olejmy to. Ej. Na chuj koło ratunkowe w trudno dostępnym miejscu, przecież ktoś się zabije, no chyba, że... Że ktoś jest w tym trudno dostępnym miejscu, no ale to wtedy trzeba było inaczej statek budować. Dobra, nie będę ich uczył. O, tu mamy portret jakże, jakże tego przeciwnika, który, z którym nie mogliśmy walczyć, bo gra się zjebała. W sumie było trzech przeciwników, z którymi nie walczyliśmy, bo gra się zjebała, więc... Klatka jest nade mną. Zapadnie się? O, zapomniałem, że to jest insta-dead. I, i utknąłem pod sufitem, dobra. Dobra, to się nie zapada, co nie? A może trochę? Dobra, walić to. Tu teoretycznie nie mogę nic zrobić, więc... Zaczniemy parkour od nowa. Dobra, dodaj tego wolnego przycisku na górze. Aha, uwalniamy niedźwiadka. A, czy tam Lee, może Tilly, nie wiem. A może uznajmy, że ten pelikan to Lee, bo już nie pamiętam, kto jest kim, naprawdę. Jest tak popierdolone. Ja nawet nie wiedziałem, że Rayman ma tylu przyjaciół i w ogóle nie wiem, od czego jest ten przycisk i czy on w ogóle działa. A, dobra, to jest backtracking tak zwany. No i ten kangur, którego Ubisoft porwał, bo zbyt dobrą grę zrobił. Zbyt dobrą grę stworzyli. <laughs> Tylko Rayman, kurwa. Tak było, nie kłamie, o. Znaczy nie, tak było nie zmy... Dobra, chuj wie, jak to szło. No, zakurwiajmy. Pięć gwiazdek i jesteśmy...
Potężnie. No. Okej. Jak zwykle. Boomerang. Ale po co? Okej, trzeci uwolniony, jeszcze dwójka została. Znaczy, no i tam było czterech, ale... No kurwa, Murphy, naucz się mojego imienia w końcu. No, <laughs> Rayman. Rayman, kurwa. Nawet przy końcówce nie potrafisz powiedzieć, zapamiętać. O kurwa. dwieście pięćdziesiąt. I jak było widać,
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz masz niewyczerpany zapas bumerangów.
teraz mogę glitchować się w nieskończoność. To właśnie znaczyło, to właśnie oznacza. Bo jak widzieliście pewnie w, w lodowym świecie, bumerangi w moim wykonaniu miały na celu przedłużanie skoku. No, dobra. Pójdę teraz e, uwolnić Globoxa, po czym stanie się coś okropnego, ale gra jest tak e, zakodowana, żeby się to nie stało teraz. Okej, wywaliłem ponad dwieście pięćdziesiąt, to jest git. Tak, oczywiście. Woda leci. A co to dla nas oznacza? Topimy się. Ale dla nas też to oznacza inną dobrą wiadomość, czyli otwarte przejście po prostu. Okej, lasery. A łatwo będzie. Dobra, ile ich jest? Jeden. I dwie gwiazdki, co nie? Mam maksa! Mam wszystkie kurwa gwiazdki. dwieście pięćdziesiąt pięć. Nie pominąłem żadnej i jestem z tego dumny. Coś, do, coś dobrego, no dobra. Ale potem znowu będzie nieud- granie nieudacznika. Teraz uwolnię Murphy'ego. Skrzynka się podniosła i teraz uwaga. Uwaga, bo to już jest koniec. Odcinek chyba raczej taki długi nie będzie, jak mi się wydaje, chociaż trochę go przedłużyłem. A, ja mogę zbierać to, bo i tak mam nieskończoność. Dobra, co masz do powiedzenia, Murphy?
Zgłaszam skargę. Znowu powiedział do mnie Kao, znowu ten typ powiedział do mnie Kao, a nie Murphy. Znaczy, no a czemu się nie zmienili w postaci z Raymana? No są kurwa wolne, ale... No jednak...
A teraz rozprawimy się z tym wrednym hunterem raz na zawsze. Pokażemy mu, kto tu rządzi.
Coś czuję, że nie tylko zmieni, zmiana zwierzaka tutaj zadziałała. Co innego też.
Aaaa! Zatopiłeś mój wspaniały statek!
No jak widać nie, bo stoi jakoś.
Po raz kolejny zniweczyłeś moje plany. Nie daruję ci tego! Tym razem dostaniesz!
No, daj prezent. Czekam na niego. E, właśnie, pokażę wam taki trik. Ha! Oczywiście, no, obrażenia otrzymałem, ale walić to mam wszystkie aczyki, a jest aczyk, żeby zrobić to bez obrażeń. Tak, ja mam tę sztuczkę, tak, znam sztuczkę, w której po prostu wystarczy podejść do krawędzi statku i nic się nie dzieje. Nie obrywamy, no. W końcu Kruger to zobaczy i będzie w szoku, że w ogóle tak się da. No bo ty... Ale dobra. Oj, teraz to ten, zmarnowałem. Więc musiałem przeskoczyć. O cicho, nie muszę grać z, z idealnie. Ważne, żebym przeszedł. Dobra, chyba jeszcze raz, albo dwa razy muszę to zrobić, żeby przejść do najgorszego momentu. O, serduszka się odnawiają. A, dobra, to już ostatni raz. <coughs> Dobra. Chociaż nie wiem, czy taki ostatni. Przede mną najgorszy moment. Zapierdalanie i O B S trochę laguje, czy coś. Nie wiem. Sytuacja jest tak przesrana, że jeżeli otrzymam obrażenia, to ja nawet nie mam... Na co liczyć. Dobra, teraz muszę szybko. Bo jak coś pójdzie nie tak... O, jak teraz. Aha, nie mogę go z bliska, no tak. Dobra, na czołówę lecę. Znaczy ja wiem, jak on strzela, jaki ma pattern, ale... Dobra, już po tobie, kurwo. Nie masz szans. Final hit i koniec gry, kurwa.
Pokonałem
Zdychaj, Andre, kurwo. A nie. Czekaj, Murphy leci z klatką. O kurwa, utknął, ale... Dobra, zdobędę go zapierdol... Nie, kurwa, nie. Oddawaj mi broń. No, nie masz ratunku, Andre, zdychaj. Chociaż nie zdechniesz. Bo oto kredyty i wyjawienie całej prawdy. Dlaczego? Mimo że Andre został porwany, mimo że Andre został pokonany, uwięziony, to czemu nadal te przyjaciele Raymana są zwierzętami? Bo oni go kurwa nie zmusili do odczarowania. Dlatego, no. Ale teraz ta prawdziwa prawda. No chyba każdy się domyślał, że to była gra na Prima Aprilis, ale że się rozchorowałem, to trochę się to pociągło aż do Wielkanocy całej. Chociaż fajnie, że mogłem <laughs> na nowo zagrać w K O dwa na modzie Raymana. No i oczywiście, tak jak obiecałem, o, będę musiał przygotować linki na zainstalowanie i pobranie moda, chociaż widzieliście, jak ten mod do K O dwa u mnie działał. No szkoda, że niektórzy zepsuli zabawę przed końcem, no ale wiadomo. To nie był Rayman cztery, to był K O dwa, no. Rayman cztery powstał, ale tylko na G-, G B A, na Game Boya, ale... Tylko tyle. Ubisoft zjebało sprawę i ty-, tyle. No co ja mogę powiedzieć? No nic. Oczywiście Raymana cztery zapewne zobaczycie. Nie wiem kiedy. Znaczy dobra, nie będę obiecywał, bo nawet nie wiem, czy dam radę przejść tę grę, bo tak to ja nawet, nawet nie wiem, jaki mam postęp. W ogóle Bossmana tu nie ma. Okej, lekko sprawę zjebałem, ale mogę zaakceptować wszędzie, gdzie nie ma walki z bossem i dać powrót do portu, niczym w K O dwa, no. <laughs> Bo to jest w sumie K O dwa. Dobra, tak jak obiecałem. Tak jak obiecałem, dam skórkę Raymana. Dam, powiem, pokażę. Dam linki w opisie po prostu na tę skórkę Raymana. Jak ją zainstalować i pliki do niej. Ale nie obiecuję nic. Są tu tylko minigry, ale w nie nie będę grał, bo to chujnia po prostu, a nie minigry. No dodajmy też, że ja dwieście pięćdziesiąt kryształów nie mam, więc nie mam tej naj-, najbardziej mocarnej minigry, czyli mini baseball. No to zacznę od końca. No tu jest mini baseball. Tu jest wyścig, który potrafi wywalić grę. Tu jest strzelanie, czy inaczej mówiąc nakurwianie z szyszkopulty.
Czekaj, gdzie jest sto? Dobra, sto. Tu są drzewa, gdzie musimy nakurwać dwa przyciski w... tak szybko, żeby y, K O Rayman mógł przejść. A tu mamy skakankę i wiecie co? W sumie mam trochę czasu, nie ma czterdziestu minut. Ja się pobawimy w drzewa na pożegnanie.
Bobry ścinają drzewa, aby Kao mógł bezpiecznie przejść dalej. Musisz im pomóc.
Dobra, nie będę Daria, bo już się przyznałem, że to K O.
Naciskaj na przemian przyciski ataku i akcji.
Atak, akcja.
Bobry zaczną szybciej pracować.
Czyżbym miał nakurwiać Shift i S?
Pasek na ekranie wskazuje, jak szybko pracują bobry.
Ja pierdolę.
Gdy jest pusty lub zielony, bobry pracują wolno.
Na dwie ręce to jest to okropne, więc trzeba jedną.
Gdy stanie się czerwony, będą pracowały tak szybko, jak potrafią. Na miejsca, gotowi, start!
Będą pracował, ale chujowe tłumaczenie. Nie, dobra, nie będę mówił, że chujowe tłumaczenie. Grę tworzyli Polacy, ale... Dawaj do końca, do końca, bo jakąś... I faktycznie to jest Rayman! W ogóle się zastanawiam, czy mogę na S D. Mogę. Mogę na toczenie lecieć. No. Nie dość, że te, te mnie macki nie dopadną, to jeszcze mnie niedźwiadek nie dopadnie, ale... A, na dwie ręce szybciej leci, dobra. I udało się. Brawo! Dobra, koniec gry. Ja się chyba z wami tu pożegnam. Mam nadzieję, że fajnie się bawiliście. No ja w sumie... No tak nie do końca przez to, co się działo w podwodnym poziomie. Jak coś, dałem autorowi moda i autorowi instalki znać, że coś się tam spier- spierdzieliło. Oni to... No i oni chyba tam się tym kiedyś zajmą. A nie, nie wiem kiedy. Ale jak coś... Mam nadzieję, że było super. A ja idę załatwiać wam linki. Znaczy w sumie ja mam te linki, tylko muszę je jakoś przesłać. Ale oprócz linków to jeszcze mi zostaje co? Miniatura i pożegnanie się. No to co? Poskakałeś sobie na skakance? To teraz się pożegnaj z nimi. Przywij żółwia. No. Naura.